Swego czasu znajomy mi poradził, że powinienem się trochę bardziej streszczać w tych moich dziwnych filmach, ponieważ są za długie do tego stopnia, że raczej mało kto to obejrzy w całości. No to się postaram w takim telegraficznym skrócie przedstawić, o co w tym chodzi. Się swego czasu, czyli parę miesięcy temu, odgrażałem nowym projektem stacji pogodowej, to znaczy nową generacją stacji pogodowej. Fotowoltaika, GSM-y, APRS-y, prawda, zasilanie akumulatorowe i inne tego typu bajery. Oczywiście jak coś ma potrwać miesiąc, to tak naprawdę trwa 3 miesiące. Zacząłem ten projekt realizować rok temu w grudniu chyba. W grudniu, styczniu projektowanie płytki, projektowanie elektroniki i tak dalej. No ale w końcu się udało. Oczywiście ta płytka u mnie leży ze 2, ze 3 tygodnie i czeka, aż w końcu znajdę czas, to znaczy czeka, aż w końcu, nie wiem, przestanę jeździć na latanie i inne takie rzeczy. No ale już się tutaj znalazła w stanie, że tak powiem, gotowym do lutowania. To jest oczywiście prototyp urządzenia, które się nazywa ParaMETEO, zresztą tutaj jest ładnie napisane. Oczywiście kamera zapewne nie złapie na to ostrości, proszę. ParaMETEO, Mateusz Lubecki, Bielsko-Biała 2021. Nie jest do końca pewne, czy to w ogóle jest dobrze zaprojektowane, ponieważ no, niektóre układy scalone, no nie da się tego zaprojektować na pająka na płytce prototypowej, ponieważ jak widać większość rzeczy to jest montowana powierzchniowo. To są generalnie w dużej mierze albo noty aplikacyjne producenta, to znaczy taki reference design, albo coś, co już jest tak powiedzmy przeniesione ze starszej generacji stacji. No ale no wiadomo, tutaj proszę bardzo, na gorące powietrze stacja chińska, druga chińska stacja kolbówka. I pierwszym zadaniem jest przylutowanie takich oto fajnych, maluteńkich układów, jak to, prawda? To akurat jest kosztujące jakieś 30 zł netto układ będący ładowarką solarną. Znaczy układ scalony, który jest w stanie z ogniwa fotowoltaicznego ładować akumulator i to czy to żelowy, czy lipo, czy lion i tak dalej. No, czy oczywiście do tego jest tam potrzebna jakaś tam zewnętrzna drobna elektronika, typu rezystory pomiarowe, typu jakieś tam MOSFETy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i już czegoś takiego, taką właśnie, takim czymś przylutować się za bardzo nie da. To znaczy ta obudowa to jest akurat jeszcze nie BGA, tylko TQFP? Nieważne, w każdym razie tego, co może tutaj nie widać na tym filmie, natomiast tu jest tak zwany termopad, czyli pod spodem tego układu scalonego jest, pod spodem, znaczy w dolnej części obudowy tego układu scalonego jest taki pad duży, czyli obudowa nie jest tam plastikowa, tylko tam jest pocynowany metalowy pad, który jest masą i jednocześnie odprowadza ciepło, ponieważ no według producenta ten układ powinien ładować prądem nawet do 2 amperów. No nie bardzo mi się chce w to wierzyć, biorąc pod uwagę, że jest to takie małe, a generalnie no nie ma wymogu mocowania radiatora tutaj. No ale nieważne, no. Jeżeli specyfikacja producenta jest poprawna, no to, znaczy poprawna, no nie taka, że tak powiem, nieco nagięta, no to powinno to mi być wystarczające. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Pierwszym zadaniem jest polutowanie, uruchomienie tego całego, że tak powiem, bloku zasilania i sprawdzenie, czy to w ogóle wszystko działa, no bo w przypadku, gdyby coś było nie tak, no to podanie 12 V prosto na jakąś elektronikę, która pracuje z 3,3 V, no to raczej by to nie pomogło i raczej by się dobrze nie skończyło. Zwłaszcza, że no niektóre te układy scalone, które tu są, no to potrafią też kosztować 30-40 zł i trochę szkoda by było. A tak to wygląda z drugiej strony. Tu jest miejsce na modem GSM, na jakieś tam rzeczy typu właśnie głównie do tych spraw związanych z zasilaniem, jakieś dławiki dużej mocy, znaczy dużej, no na prądy rzędu 2-3 amper to może nie jest jeszcze taki duży prąd, no ale już są dosyć takie większe, duże elektrolity, no których na razie nie mam, to znaczy nie mam aż tak dużych, ja tu dam jakieś 220-330 mikrofaradów, docelowo będą po 6-7 tysięcy mikro. No i dobra, no zobaczymy, no zacznę to powoli uruchamiać i zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. No, natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o tak produkcję tegoż w troszkę większej ilości, no to faktycznie jest tu parę takich układów. To jest jeszcze taki drugi, to jest taka malutka przetwornica na 3,3 V, która będzie zasilała bezpośrednio mikrokontroler. No to jest już coś, co tak bez dobrego sprzętu do, no może nie BGA, natomiast no takiego dobrego sprzętu do lutowania to raczej ciężko by było.